Siema, siema, cześć, cześć, SnowRunnerzy, z tej strony RizRox. Słuchajcie, dzisiaj bardzo krótki poradnik, ale dla osób, które na początku naprawdę mogą mieć z tym problem, chociaż dużo osób to łapie, ale słuchajcie, u mnie na kanale parę komentarzy się pojawiło takich, gdzie osoby mają z tym problem. Dlatego słuchajcie, poradnik, jak przenosić ciężarówki między mapami. Słuchajcie, znajdujemy się na mapie Port Północny. I teraz powiedzmy, że jesteście początkującym SnowRunnerzystą, który dopiero zaczął grać w SnowRunner. I z moich poradników zdobyliście sobie na przykład A N K. I chcecie tą A N K przenieść sobie teraz do Michigan, żeby tam sobie jeździć. Logiczna sprawa, no zaczynacie sobie SnowRunnera robić po kolei, ale chcecie mieć fajną ciężarówkę, która, którą zdobyliście z mojego poradnika, ma już opony terenowe, jest lepsza od tych początkowych ciężarówek. Jak to zrobić? No, jeżeli przeniesiecie ją z Zatoki Pedro do garażu, to dalej jesteście na Alasce. I słuchajcie, żeby przenieść ciężarówkę między mapami, bo w SnowRunnerze każdą ciężarówkę możecie mieć na każdej mapie, musicie ją wrzucić do magazyn ciężarówek. Magazyn ciężarówek. I na Xboxie i się wciska X, czyli zachowaj, cyk. I w tym momencie zobaczcie, że w garażu nie mamy, widzicie, nie mamy żadnej ciężarówki, a w magazynie ciężarówek mamy naszą, yy, naszą A N K. Zobaczcie, jest w garażu, prawda, przenosimy jeszcze raz, wciskam X na padzie, przenosimy do magazynu ciężarówek. I teraz jak mamy w magazynie ciężarówek, to możemy tą ciężarówkę przenieść na każdą mapę. Wchodzimy sobie w mapy, przechodzimy sobie na przykład rejon Michigan, wybieramy sobie garaż. Jesteśmy w garażu na Michigan. Oczywiście jak się już wam załaduje ten garaż. Mi się dość ładuje szybko, bo na Series S jest bardzo szybki dysk. I zobaczcie, jesteśmy, pusty garaż, nic nie ma, magazyn ciężarówek. Zielony A wciskamy, mamy naszą A N K, wciskamy jeszcze raz A, potem czerwony, mamy naszą A N K w garażu na Michigan, opuść garaż. I proszę bardzo, już możecie sobie z tego auta korzystać w Michigan. Powiedzmy, że chcecie z tej A N K korzystać na innej mapie, robicie to samo. Holuj do garażu, X-em, żeby do magazynu wrzucić ciężarówkę. Wchodzicie na mapę, wybieracie inną mapę. Aha, jeszcze powiem, jak gdybyście nie wiedzieli, żeby wejść na mapę, to tutaj macie kreseczki, jest menu, nie? Menu, to nie wciskacie menu, tylko tutaj obok jest takie dwa kwadraciki, jakby mapa lokalna, to jest ten guzik na, na padzie, ten tutaj. Wciskacie ten guzik, to jest mapa lokalna. I teraz, żeby przejść na mapę główną, to macie mapa główna pod X-em. Mapa główna, jesteście na mapie głównej. No i teraz sobie przechodzicie na przykład, nie wiem, no na Tajmir chcecie to A N K, no to klikacie sobie Tajmir, tylko musicie wybrać mapę, która ma garaż. Eee, na przykład zalane tereny mają garaż. Przechodzimy sobie na garaż, klikamy zielony, wchodzimy do garażu. Oczywiście znowu jest ładowanie mapy. No i teraz jak jesteśmy w garażu, to znowu tutaj w garażu <clears throat> nie mamy żadnych ciężarówek, ale mamy nasz magazyn i klikamy sobie magazyn zielony, mamy naszą A N K, klikamy zielony, teraz czerwony i jesteśmy i wy, w, opuść garaż i zobaczcie, mamy naszą A N K w tej chwili na Tajmir. I słuchajcie, każdą ciężarówkę, jaką znajdziecie w SnowRunner, możecie sobie wrzucić do garażu, do magazynu i ją sobie przerzucić na inną mapę. I teraz słuchajcie, jeszcze jedna ważna sprawa. Jak będziecie grać koop u siebie, to możecie mieć ciężarówki gdziekolwiek. Ale jeżeli chcecie pograć koopa u kogoś, to żeby mieć swoje ciężarówki, swoje, które macie na mapie, to musicie je pościągać do garażu. Czyli robicie holuj i potem wszystkie ciężarówki musicie wrzucić do magazynu ciężarówek. I wtedy jak macie w magazynie ciężarówek te wszystkie ciężarówki, to te wszystkie ciężarówki będą w koopie u, u kogoś. I wtedy sobie z magazynu ciężarówek swoje ciężarówki możecie wyciągnąć. Jeżeli nie macie, jeżeli macie ciężarówkę na mapie postawioną, to wtedy w koopie tej ciężarówki nie będziecie mieć. Dobra, słuchajcie, to tyle w tym poradniku. Mam nadzieję, że się podobało. Z tej strony RizRox, do zobaczyska. Siema, cześć!